Witamy Was bardzo serdecznie na naszym kolejnym spotkaniu na temat nowości katalogowych i nie tylko. Beata Kawecka-Florek.
Ola Gęsiniec.
Pierwszą serią, na którą chciałybyśmy zwrócić Waszą uwagę, to seria Eco Beauty. Seria, która jest przeznaczona dla każdego rodzaju skóry i w każdym wieku. To, co bardzo mi się w tej serii podoba, to to, że są atomizery, więc nie wkładamy paluchów do, do środka, do słoika, nie przynosimy bakterii. No i to, co myślę, że tak naprawdę jest najważniejsze, naj, najistotniejsze w, w tej serii pielęgnacyjnej, jest to pierwsza seria na całym świecie, która powstała, seria pielęgnacyjna, która jest certyfikowana przez cztery wiodące światowe organizacje ekologiczne. Więc myślę, że jest to bardzo istotne. Natomiast co wchodzi w skład tej serii? Jest tutaj krem nawilżający, krem dzienny, krem ochronny, krem nocny, czyli krem, który ma troszkę cięższą konsystencję, ale jest kremem odżywczym, będzie bardzo ładnie odżywiał naszą skórę wtedy, kiedy będziemy spały. No i kremik pod oczy. Więc trzy, póki co trzy yy, produkty w danej serii.
Ja pokażę Ci, Beatko, produkt z serii Perfect Body, serii ujędrniającej, balsam do całego ciała. Bardzo ładnie wygładzający skórę, przyjemnie pachnący. Myślę, że Panie go bardzo polubią.
Uzupełnienie serii.
Tak, oczywiście.
Dokładnie tej serii ujędrniającej, prawda?
Ujędrniającej, tak.
W porządku. Jeszcze jeśli chodzi o nowości, miałam możliwość sprawdzenia bardzo fajna maseczka serii Time Relax. Maseczka, ogólnie ta seria jest przeznaczona dla osób od trzydziestego roku życia. Jest to maseczka, którą powinno się stosować po to, aby spłucić mas- pierwsze zmarszczki mimiczne. To, co jest bardzo istotne, jest przeznaczona dla osób z każdym, w każdym rodza- z każdym rodzajem skóry. Ma konsystencję kremową, dlatego jest bardzo, bardzo maseczką taką delikatną. No i zapach, to jest wiśnia w składzie. Bardzo ładny zapach.
Mhm, ładnie pachnie. A powiedz, w jakim wieku powinniśmy?
Od trzydziestego, od trzydziestego roku wzwy-, życia wzwyż jak najbardziej.
Od trzydziestego. Mhm. Dobrze, to ja Ci pokażę jeszcze kolejny produkt nowy z serii North for Men. Antyprespira-, antyprespirant do stóp.
Mhm.
Można spryskiwać stopy, można również buty. Jest bardzo kojący z alantoiną. Myślę, że panom przypadnie do gustu.
Mhm. Buty od środka, tak?
Tak, buty od środka oczywiście. Można sobie spryskać na przykład wieczorem i na pewno rano będą miały przyjemny zapach.
Mhm. Bakterie można, można na pewno zabić. Fajnie, bo jest, jeżeli kojarzycie, jest taka seria Footcare, gdzie taki dezodorant do stóp jest, a tutaj jest specjalnie dla panów z napisem North for Men, także mocniejszy.
Tak. Tak. I zapach jest też taki bardziej mocniejszy i męski.
Mhm. Dokładnie.
Następnym takim produktem, również bardzo przepięknie pachnącym, jest to krem, który na pewno mogą stosować osoby ze skórą mieszaną tłustą. Nie polecam dla, dla skór suchych czy, czy wrażliwych, ponieważ jeżeli kojarzycie, a pewnie kojarzycie, jest to seria z drzewa herbacianego rozmarynu. Bardzo mocna, bardzo mocna seria dla osób ze skórą właśnie trądzikową, z różnego rodzaju takimi problemami. Więc jest to krem dzienno-nocny dla osób z problemami w każdym, w każdym wieku można spokojnie stosować.
Mhm. Uzupełnienie naszego pięknego zapachu, dezodorant.
Mhm.
Taki kwiatowy, ale z, również odrobiną piżma.
Kulka, dokładnie uzupełnienie wody toaletowej z tej serii. Cóż my tutaj jeszcze mamy? Na pewno szampon i odżywka, coś dla mnie. Szampon, odżywka dla włosów cienkich, dzięki którym włosy mają zyskać na objętości. Bardzo ładnie, bardzo fajnie się rozczesują, jeżeli ktoś ma z tym problem. No i przede wszystkim zapach jest, jest nieziemski.
Pokaż, ja muszę zobaczyć.
No.
Mhm, rzeczywiście pięknie pachnie.
Kolejną taką serią dla nastolatek, myślę, w skład której wchodzi lakier do paznokci i pomadka w dwóch ryczących, bym nazwała, kolorach, różowym, czerwonym. To, co jest tutaj istotne, jest to seria neonowa, czyli w momencie, kiedy jesteśmy gdzieś na imprezie, w jakimś klubie, to te odcienie na naszych ustach czy paznokciach będą fluoryzowały.
Będziecie wyglądać kosmicznie.
Tak. Natomiast jeszcze tutaj jest seria do oczu. Biała kredka, bardziej pod kątem makijażu dziennego, aby rozświetlić oko, aby je powiększyć. I kredka czarna do smoky eye albo, albo na, na makijaż po prostu typowy wieczorowy.
A powiedz mi, tą białą kredką właściwie y, gdzie możemy się pomalować?
Ja myślę, że tak jak powiedziałam, yy, możemy rozświetlić sobie oko i dolną tutaj tą yy, kreseczkę sobie zrobić. Jeszcze tutaj co, to, co jest bardzo fajne, yy, jako upominek, yy, seria Floral, Floral, Floral Collection, w skład której chodzi mydełko w kostce, krem pod prysznic, czyli znowu taka bardziej ekskluzywna forma mycia. Nie żel, nie, nie płyn, tylko krem. Kremik do dłoni i fantastyczny kubeczek na Dzień Kobiet.
No, śliczny kubek, bardzo zgrabny.
<laughs>
Tak.
Za całe dwanaście dziewięćdziesiąt czterysta mililitrów balsamu do ciała z olejem słonecznikowym. Bardzo ładnie nawilżający ciało.
Mhm, to chyba do sk- suchej skóry, prawda?
Do suchej skóry, zdecydowanie. Natomiast to jest nowość w tamtym katalogu. Wszedł taki produkt, uzupełnienie kolekcji Aquarytm. Jest to kremopodkład, czyli osoby na przykład, które nie lubią stosować podkładów, które nie mają takiej potrzeby albo czasu, to w bardzo prosty, szybki sposób mogą nałożyć taki kremowy podkład.
Albo czasu.
Na pewno nie będą czuły, nie będą widziały efektu maski, więc to.
Tak bardzo ładnie się rozprowadza, ale przede wszystkim yy, świetnie nawilża, bo wypróbowałam go.
Dokładnie. Mhm. Kolejną rzeczą godną polecenia na pewno jest paleta przepiękna by Marcel, która będzie się nadawała dla każdego typu urody, ponieważ są tutaj typy chłodne, ciepłe, do tego jest róż i błyszczyki do ust. Bardzo, bardzo śmiesznie, niskiej cenie, bo za dwadzieścia dziewięć złotych w środku tam w tej wkładce wyprzedaży. Także nie przegapcie, nie przegapcie tego. Natomiast yy, jeszcze mam takich dwóch y, ulubieńców, jeżeli mówimy o zapachach.
To też mój ulubieniec.
Tak?
Tak.
Eclat Weekend. Proszę Cię bardzo, to może coś powiesz na ten temat.
Bardzo y, subtelna, delikatna woda, y, zapachy, y, nuty kwiatowo-owocowe, bo mamy tutaj czarną porzeczkę y, i brzoskwinie. Myślę, że będzie się bardzo podobać paniom, które lubią właśnie takie y, delikatne, subtelne nutki.
A teraz z racji tego, że wiosna, to myślę, że też troszeczkę będziemy, jeżeli mówimy o zapachach, zapachach dziennych, będziemy odchodziły od y, takich mocnych, ostrych zapachów. Także na pewno...
Tak, na lato sprawdza się fantastycznie.
Okej, i jeszcze mamy jednego y, przedstawiciela zapachu męskiego. Woda Avon, bardzo mi się podoba. Y, mojemu mężowi również.
Mhm.
Widać zresztą, ile już jej zużył. Y, bardzo wyczuwalne nuty drzewne, więc jeżeli ktoś lubi tego typu zapachy, to, to na pewno będzie z tej wody zadowolony. Natomiast chciałabym jeszcze zakończyć, ciekawa butelka, dokładnie.
Ciekawa butelka.
Yy, chciałabym zakończyć yy, płynem, pielęgnacją. Jest to płyn bardzo delikatny do higieny intymnej, który zawiera w składzie kwas mlekowy, czyli na różnego rodzaju podrażnienia, zaczerwienienia bardzo ładnie będzie wyciszał. Jest to bardzo bogata seria, którą znajdziecie w katalogu. Tam również też jest krem, który nadaje się w momencie, kiedy idziemy na basen, aby sobie zabezpieczyć, mieć taką barierę ochronną. Także tą, tą serię bardzo gorąco polecam wszystkim paniom. No i co? Z naszej strony wszystko. W takim razie dziękujemy Wam bardzo. No i co? Do zobaczenia za trzy tygodnie na naszym kolejnym spotkaniu na temat nowości kosmetycznych, hiciorów za trzy tygodnie. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy. Do zobaczenia.